Przyjechaliśmy na Nürburgring, żeby pokazać Wam trzy najlepsze hot hatche do sprowadzenia z U S A. Zaczniemy sobie od Mini Coopera S w rocznikach dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego czwartego z silnikiem dwa zero generującym moc stu dziewięćdziesięciu dwóch koni. No i samochód jest dostępny w automacie i w manualu i taki niegroźnie uszkodzony egzemplarz z U S A sprowadzicie już od pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom. Kolejny na naszej liście jest Golf G T I siedem i pół w rocznikach od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z silnikiem dwa zero generującym moc dwieście trzydzieści koni, dostępnym zarówno z manualną skrzynią biegów, jak i z dwusprzęgłówką od Waga. Niegroźnie uszkodzony egzemplarz sprowadzicie już od pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom, podobnie jak w przypadku Mini. Napisz w komentarzu, co byś wolał. I ostatni na liście, ostatnia właściwie na liście jest Toyota Corolla G R. W Stanach nie mają takiego G R Yarisa, mają Corollę G R. Poczekamy, aż Lexusik przejedzie. Lexusik jedzie za Olszem. Także Corolla G R w rocznikach od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z silnikiem jeden sześć generującym moc dwieście siedemdziesięciu dwóch koni z napędem cztery na cztery. Jak widzicie, Yarisów jeździ tu po Nürburgringu bardzo dużo. Jest to popularny samochód, więc Corolla też by się na pewno sprawdziła. No widzieliśmy też wczoraj jedną. No i taki niegroźnie uszkodzony samochód z U S A sprowadzicie już od osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych pod dom. Napisz w komentarzu, które z tych aut wybrałbyś dla siebie i obserwuj Bryki z Ameryki.